Hej, cześć, witajcie, witam w kolejnym odcinku z gry Rimworld na modach ze wszystkimi dodatkami. Kurczę, ale nasz kolonista, główny kolonista, e, nam, e, mi się podoba, Jezus Maria, nam się podoba, tak bardzo, nam się podoba. E, mam nadzieję, że wam to również, ale no tego nie mogę niestety zagwarantować, przynajmniej nie sobie. E, wy możecie to sobie zagwarantować, ja wam nie do końca. E, no dobrze, no dobrze, moi drodzy, e, ostatnimi czasy dość dużo się działo. Mam nadzieję, że uda nam się ten kawałek, tutaj tak naprawdę już wypadałoby zacząć cokolwiek robić z tym wszystkim. Mam nadzieję, że ten kawałek uda nam się zagospodarować, tylko do tego w pierwszej kolejności będziemy potrzebowali podłóg, a właściwie w podłogach mamy taką opcję jak usuń podłogę. I to powinno nam bardzo, bardzo fajnie pomóc. Taką mam nadzieję, tak, tak myślę, że będzie. I możemy tą nakładkę przebrzydłą wyłączyć. Okej. Emiter został gdzieś włączony. Emiter, którego, który dobiega kobietom. Dobiega kobietom. <laughs> Nie. Który wpływa na kobiety. O to od początku mi chodziło. No i teraz tak, jeżeli chodzi o strefę, tutaj mam nadzieję zrobić pole uprawne. Włączmy to na sekundę jeszcze raz. Z nadzieją, że, że będzie nieźle. Ok, zróbcie to tak, zróbcie to tak. Tu możemy ogarnąć to w ten sposób. Tak myślę. So I believe. That's the case. Tutaj mamy to, tu mamy to. Tutaj jeszcze ogarniemy tego typu rzeczy. No i chciałbym zmniejszyć tą strefę troszeczkę. Road. O, możemy robić jakieś ulice. Okej, to trochę ciekawe. No ale niech będzie, niech będzie, niech będzie, moi drodzy. Nie będę narzekać. Myślę, że w przyszłości nam się to bardzo przyda. No i teraz pytanie. Pytanie, w jaki sposób mogę zrobić, mogę zrobić yy, sadzonka ryżu, ziemniaka, marchwi, kukurydzy. Yy, potato plant. Chcę robić ubranka, a do tego potrzebuję coffee plant, łosak. Do tego, moi drodzy, potrzebuję bawełny. Tylko nie widzę, cholera jasna, nigdzie bawełny.
Grzyb odżywczy, garlic, wysoka trawa, winorośl, tinkoria. Jezus Maria, gdzie to jest? Krzew bawełny. Boże, jak ciężko jest to znaleźć, zwłaszcza po angielsku. Gdy jesteś przyzwyczajony, że cotton plant to jest no nie do końca krzew, a roślina bawełny. Tak powinno się to tłumaczyć. No ale dobra, dobra, my mamy to, moi drodzy. Nie jest źle. Tu mamy jeszcze bardzo dużo rzeczy tak naprawdę do zrobienia z tego, co widzę. Te wszystkie, tak na dobrą sprawę, myślę, że możemy anulować, ponieważ na to poświęcają nasi koloniści stanowczo zbyt dużo czasu. Z biegiem czasu oczywiście też będziemy to robić, aczkolwiek no nie teraz, nie teraz, nie w tym momencie, bo nie ma, nie mamy całego, całego życia na to. No i teraz tak, Strusite, Strusalt właściwie, Tejko Strusalt, ty robisz nam kolejną bodajże zbroję. Zbroja płytowa ze stali, dokładnie. Jeżeli chodzi o te zbroje, potrzebowalibyśmy ich tak naprawdę łącznie trzech, czyli jak drizzt już ma, jedna jest jeszcze robiona, to jeszcze dwie dodatkowe. Jeżeli chodzi o bronię, mm, może właściwie nie tak, tylko plate czy helmet też potrzebujemy trzech sztuk. Kolejną rzeczą bo przydałyby się budki. Tak jest? No i oczywiście gloves. pięćdziesiąt. Każda część potrzebuje pięćdziesięciu, czyli mamy sto pięćdziesiąt, trzysta, trzysta, czterysta pięćdziesiąt, no i te potrzebują bodajże więcej, po sto siedemdziesiąt, czyli to jest bardzo dużo metalu. Co za tym idzie? Potrzebujemy wydobyć metal. Metal mamy, moi drodzy, w tym miejscu, także może tym się właśnie zajmijcie w tym momencie. To też można tak naprawdę usunąć. Tu będzie to wyrównanie, wy, wyrównanie, wyrównane bardzo ładnie. Mam na to nadzieję przynajmniej. Mm, dobra, dobra, dobra. Tutaj sobie działacie. Bardzo fajnie. O właśnie, śmiertelna choroba, choroba. Co się dzieje? Zdrowie. E, dżuma ekstremalna, odporność jest całkiem niezła. Jeszcze możliwe, że, e, że uda wam się to ogarnąć. Moi drodzy, byłoby wspaniale, byłoby fajnie, byłoby przyjemnie i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli przetrwa, to będzie oznaczało, że możemy go dalej pociachać. E, mam na myśli ten, no, cieszyć się z jego powrotu do zdrowia. Mm, odporność. Proszę bardzo. Immunity. Pięknie. Co za tym idzie? E, miejmy nadzieję, że uda wam się to zrobić. Tak, tak, bardzo prosimy. Mam nadzieję tylko, że Drizzt szybko to zrobi. Bellerose, Pytanie pojawia się bardzo mocne. Postać, zwierzęce, sztuka, społeczne i walka wręcz. Spoko, może być. Sally, bodajże u ciebie jeszcze osiem godzin. Dobra. E, Fajnie by było, gdyby Sally się zajęła konwersją tak naprawdę Bellerosa do naszej wiary. I będzie, myślę, bardzo w porządku. Metalu mamy tysiąc sto. Powinno to przynajmniej częściowo wystarczyć, także na razie nie będziemy się dalej nad tym zastanawiać. Za to, za to, za to, za to, moi drodzy, przydałoby się dalej może gdzieś coś wykopać ciekawego. Może też zadbać o właśnie o mechanity, me, me, mechanity, me, me, mechy, generalnie mechy, chodzi mi o mechy, także może to zrobimy nawet. Co wy na to? Co wy na to? Nie wiem, czym są te postaci, tak? No bo mamy wrak mechanitora, dało się odszyfrować starożytnym transportem, bla, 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 bla. Spopielacz. Spopielacz to jest bodajże ta postać, która takim laserem jakby atakuje. E, Komiliton, tego nie mam bladego pojęcia, co to cholera jasna jest. Nie mam bladego pojęcia. Nie wiem, czy Drizzt sobie poradzi ze wszystkimi, tym bardziej, że ma... Serio? Wy tak na poważnie? Ja tu o was rozmawiam. Ech. E, nie wiem, czy, czy, czy w ten sposób to zadziała. Okej, możemy konwersję zrobić za pomocą Sally. E, konwersu, konwertuj dwadzieścia dwa procent. E, chwilowo fa nie będziemy próbowali prze, przerobić na naszą religię, ponieważ u niego to bodajże osiem procent się tylko obniża, co by zajęło bardzo, bardzo dużo czasu, no bo te cztery procent zawsze co te trzy dni wzrosną, nie? I to jest właśnie ten dość spory problem. Kolejne zadanie, które nas czeka, moi drodzy, będzie to właśnie to. Czyli potrzebujemy mm, sali tronowej, która spełnia wymagania tytułu Akolita Drizzt. O, proszę, kolejny, kolejny, kolejny odłamek statku. No dobrze, no dobrze. W każdym bądź razie <laughs> dalej, dalej potrzebujemy zrobić naszemu Drizztowi kochanemu salę królewską. Nawet nie wiem, gdzie to można zrobić tak na dobrą sprawę. Mam wrażenie, że może gdzieś tutaj. Tak, chyba tak to po prostu zrobimy. Będzie to w ten sposób. osiem na dziewięć. dziewięć na dziewięć. No i dodatkowo tutaj wszystko pousuwamy. Bodajże te najlepsze, najlepsze, najlepsze miejsce, w którym możemy medytować. Czy to jest w ogóle? Meble.
E, wielki tron medytacyjny właśnie zajmuje aż tyle miejsca, moi drodzy. E, także tak, tu też anulujemy sobie po dwa. Tu zrobimy może w ten sposób. I tutaj tak na dobrą sprawę możemy zrobić z grubsza to samo. Myślę, że będzie to fajnie wyglądować, wyglądawać, wyglądać tym bardziej, że nie będzie to takie, wiecie, kwadratowe. Nie lubimy kwadratowych rzeczy. Bardzo mnie irytują. Um, Okej. W ten sposób myślę, że jest całkiem nie zgorzej. Dodatkowo jeszcze tutaj, oj nie tak, polecenia. Tutaj dopiero L i można robić to w ten sposób, moi drodzy. Dobrze, niech będzie. Stwórz kopię. Tu robimy kolejne drzwi. Te drzwi pozostaw otwarte, bardzo proszę. Dzięki temu też, skoro uda nam się to wszystko wykopać, jeżeli uda nam się to wszystko wykopać i będzie to fajnie zrobione, to mamy kolejne miejsce, żeby wydobywać tak naprawdę slate chunki, obsidian chunk. Mam na myśli kawałki kamienia, tak? No bo bez kawałków kamienia nie zrobimy kolejnych bloków, a to wiąże się z tym, że będzie to dość mocno problematyczne na dalszym etapie rozwoju. Teraz tak, kolejna rzecz, którą tutaj zamierzam wybudować, będzie to swego rodzaju przynajmniej szkoła. Nigdy tego nie robiłem, nie zdarzyło mi się, także bladego pojęcia nie mam. O, patrzcie, kolejny, czemu ich jak tak dużo? Także no, to będzie pierwszy raz. Mam nadzieję, że będzie w porządku, choć nie wiem, czy będzie. No tak jak mówię, mam na to nadzieję, powinno być całkiem nieźle. Jeżeli chodzi o krzewy bawełny, wyglądają bardzo ładnie na tej modyfikacji, z której obecnie używamy, z której obecnie korzystamy. Niewielkie ryzyko załamania. Dlaczego, przyjacielu? Brzęczenie psi, okej, trochę to rozumiem. Kciuk jest niezniszczony. Był, była modyfikacja, która to naprawia. Pytanie tylko się pojawia, czy, em, czy, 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 czy nam to pomoże jakkolwiek, bo nie jestem pewien. No i co? Może, może damy do kolejnej osobie nasze geny. Co wy na to? Bodajże Drizzt powinien być w stanie. Zdrowie nie ma bodajże odrodzenia. Dokładnie nie ma. Um, także byłoby fajnie. Pytanie się pojawia. Kto byłby najlepszym do tego, mm, do tego najlepszą do tego mm, osobą? Medyczne masz wysokie rzemieślnictwo, masz wysokie społeczne też jest całkiem niezłe. Walka wręcz y, też jest niezła, ale najlepsze jest to, że strzelectwo masz na bardzo, bardzo wysokim poziomie. Pytanie się pojawia, czy jeszcze jest jakaś osoba, której zamiast, właściwie zamiast tobie, żebyśmy mogli to przekazać. Kruszas byłby jeszcze fajną opcją, no ale tutaj, chociaż wiecie co? Tak na co dzień quality of life Kruszas będzie lepszy. Tak myślę. Tak, tak podejrzewam.
Tak też zrobimy, moi drodzy. Proszę. E, karmienie kro... Przemowa lidera, geny implantów, szczep ksenogeny tej osoby chętnemu osobnikowi za pomocą specjalnego narządu do wstrzykiwania. Jeżeli geny tej osoby obecnie się odra... obecnie się odrastają, co? Wszczepią one swoje ksenogeniczne zarodki w tym procesie i umrą. Okej. Okay. Nie odrastają, także powinno być. Aha! A dlaczego? Ziomek, co się dzieje? O co chodzi? A jeżeli weźmiemy ciebie, przyjacielu, i spróbujemy zrobić to, też nie można. Dislike xenotype. Tak naprawdę tylko jemu moglibyśmy to zrobić, co jest bez sensu. Okej, okej. Okej, coś poszło nie tak, jeżeli chodzi o to robienie tego. Ideologii. Trzeba by było zadbać o to, by coś takiego nie miało miejsca. Alien Races jest ok, Genetic... E, gdzie to może być? Co może na to wpływać właściwie?
Twenty minutes later.
Nie wiem, naprawdę nie wiem. I co teraz? Z czego wynika? Z czego wynika właśnie dislike xenotype? Czy to może być to? Czy to może, czy to nie jest to właściwie? Bo to jest bardzo ważne pytanie, na które nie mam bladego pojęcia. Nie mam bladego pojęcia, z czym to, co to jest. Violence acceptable. No dobrze, a jeżeli... No nie masz teoretycznie potrzeby postać, przemoc, uprzejmość. No, ale, ale nie ma tego. Nie wiem, gdzie to zmienić. Bladego pojęcia nie mam. Podejrzewam, że gdzieś tutaj. Dajcie znać, jeżeli, jeżeli będziecie wiedzieć. Should be worshipped. Opinie Bloodfeeder. Feeder. Potrzeby. Zobaczmy postać, relacje. A, widzisz. No dobra. Pytanie. Potrzeby postać. Ale tutaj też nie ma. Też tego nie ma. Czy ty musisz być bloodfeederem, w sensie bloodfeederem, czy, czy jak? Bo ja tego nie rozumiem. Karmienie krwią. Spróbuj. Ustrusalta. Ogarniemy zaraz. I to powinno mu dać boosta. Niskie oczekiwania. Cotton Cool umarł. Bloodfeeder Master. No właśnie, i to mamy.
Dislike the xenotype. No właśnie, tu jest problem, bo preferred xenotype is preferred. <laughs> E, <laughs> czyli preferowany ksenotyp jest ksenotypem. Okej. Nie rozumiem. Nie wiem, jak to naprawić. Prawdopodobnie i tak potrzebujemy to zrobić dalej. Jak dopiero będziemy mogli to zmienić. Nie, nie, nie. Odzież męska, badania, egzekucja. Eating Aliens. Humanoid Hybrids. No nic, zobaczymy. Zobaczymy. Musicie mi przypomnieć, jeżeli będziemy mieli możliwość zrobienia tego, żebyśmy to właśnie uczynili. Bo na chwilę obecną, no tak jak mówię, no bladego pojęcia nie mam. Bladego pojęcia nie mam. Znowu? To już jest trzeci! Jeden zginie, drugi się pojawia. Co za bezsens. No i właśnie, no kurde, niby on ma T T, ale to tak w sumie nie do końca. Jest Bloodfeederem. Także no nie, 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 nie czaję. Zupełnie nie czaję. czaję. Uroczyste zgromadzenie dla twoich kolonistów, aby miło spędzili czas. Eee, Okej. Okay. zero do dwóch. Okej. Spróbujmy, spróbujmy. Expected quality powinno być na wysokim poziomie. Koszt do klęczenia jest, mównica rozpoczyna się przy ołtarzu, jest, obecny lider jest. Uczestnicy osiem na dziesięć, dwadzieścia jeden z dwudziestu pięciu to nie jest problem, także powinno być git. Spróbujmy, rozpocznij. Blood Hungry Festival, let's begin. No i pięknie, przemowa została ogarnięta. Teraz tylko przyjęcie. Sali gdzieś poszła. O, no właśnie, dzieckiem się zajmuje. No i pięknie, zabawny. Plus jeden. Bardzo, bardzo, bardzo ładnie. Każdy, kto uczestniczy w rytuale, zyskuje plus pięć nastrój na sześć dni. To jest bardzo, bardzo miłe, bardzo sympatyczne. dwadzieścia dni. dwadzieścia dni potrzebujemy, żeby zrobić jakby kolejne. No i właśnie, publiczna egzekucja też mogłoby dać fajny efekt, wiecie? Tylko wtedy byśmy zrobili to na buy. Dżuma lekko uzyskana. Tylko chciałbym, żebyście ogarnęli to może? W sensie najpierw, żebyście ogarnęli tą operację, jakby było miło? Czy, czy coś? Nie wiem, nie znam się, mogę się mylić? Ba, najprawdopodobniej się mylę, ale no, tak mi się wydaje, że powinno być to właśnie w ten sposób zrobione. E, tutaj, że piękno minus trzy, dwa, tutaj wszędzie jest dwa. Okej.
No dobra, rozumiem, rozumiem. Tylko no fajnie by było, gdybyście to ogarnęli. No i patrzcie, kolejny szczur. Kolejnemu szczurowi coś odwaliło. Drizzt tak naprawdę mógłby od razu się tym szczurem zająć. No właśnie, Kruszas, idźże, atakuj kolego. Gdzie ten drugi szczur się hitra? Czy on już tak szybko przebiegł? Nie ma takiej opcji nawet. Nie no, nie widzę szczura. Tu jest szczur, dobra. Idźże, walcz. No ale weź go, dziabnij czy coś. No i powinno być nice. Pięknie. To chyba wszystkie szczury. To jest. Możesz robić co chcesz. Co, co, co sobie umanisz, panie kolego? Co sobie umanisz, to możesz zrobić. Dobra, e, gra się przyspieszyła, także jest nieźle. E, kolejna rzecz, którą chciałbym, żebyście uczynili, to jest oczywiście mm, zrobienie może dodatkowego tutaj gdzieś przejścia. Byłoby bardzo fajnie, gdyby nam się udało. No jak tylko to wybudujecie, też chciałbym, żebyście zaczęli e, pracować nad kolejnym metalem. Czym fining? Boże, metalem, nie. Ehm, prądem. Kolejny prąd. Kruszarz wielki jest wyleczony. Pięknie, wspaniale, najlepiej na świecie. Ksenotyp kret. Lifestyle dorosła osoba. Kłótnie z Bajmo. Rozpoczął kłótnię z Baj. Oj, panie. Bardzo mnie ciekawi, dla co było tego powodem. No ale nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Górnictwo. Kolejny poziom. Bardzo ładnie, bardzo mi się to podoba. E, proszę, zróbcie to też. I nikt nie chce nad tym pracować. Prosiłbym, żebyście to przenieśli sobie. I będzie nice. Tak myślę. Tak, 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 tak uważam. To możemy zrobić tutaj. I też nie powinno stanowić to zbyt dużego problemu. Chyba że te miejsce, zamiast właśnie robić tutaj um, te, te łóżeczka, łóżko z drewna, to przeniesiemy to tutaj i tu będzie koniec końców kolejne. E, właściwie będzie jedyny szpital, tak? A tu nie będziemy musieli wtedy zmieniać tak naprawdę nawet podłogi i będzie nieźle. A też nie chciałbym tego zmieniać. O ile nie muszę, tak? O ile nie muszę, to, o ile nie muszę, to bym nie chciał. O. E, pytanie. Ideologia. Moja ideologia, tu jesteś ideologio. dwa na sześć, jak rozumiem. Aktualne punkty. T, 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 T. Konwertuj kogoś do swojej ideologii. Rytuał, rytuał, rytuałów dużo musimy zrobić. Czy jeżeli zrobimy przemowę lidera siedemdziesiąt dziewięć procent, jak możemy to zwiększyć? osiem na dziesięć uczestników. Wpływ społeczny, no tu kurde nie ma, nie jest zbyt dobrze, no ale spróbujmy.
Little speech. Może będzie dobrze, może będzie dobrze, farmimy te punkcioszki. Z nadzieją, że naprawdę będzie w porządku. Naprawdę mam na to nadzieję dość dużą. Zachęcające, bardzo fajnie. Zakończył swoją przemowę, była zachęcająca, zachęcająca i dobrze przewidziana, powiedziana. Całkowita jakość sto siedemdziesiąt dziewięć złotych plus jeden od dwóch do trzech. Okej. No niestety, nie, nie, nie będzie więcej. Przynajmniej na, nie na chwilę obecną. Ale już mamy trzy punkty. W tym, w tym odcinku udało nam się ogarnąć dwa, także naprawdę nie jest źle. Jeszcze zerknijmy sobie. Trzy dokładnie. Um, co jeszcze możemy zrobić? Umocnienie wiary, wiary okej. Tutaj nic. Drizzt. E, przemowa lidera też dziesięć dni tak naprawdę, żeby to ogarnąć. Słowo zaufania, wezwanie do pracy. No i teraz czekamy tak naprawdę na kolejne wydarzenia, które nam gra podeśle i wtedy będziemy mogli też ogarnąć lepsze, lepsze te rzeczy. Pytanie, czy piwo zniszczeje? Nie niszczeje. Także jest ok. Dawno też tradera żadnego nie było, jeżeli, um, jeżeli mnie pamięć nie myli. Sfora wściekłych zwierząt. Przejdź. Szczur. O Jezus Maria. Oj, oj, oj. No dobra, co tam było dokładnie napisane? <laughs> Wściekłe szczury wkroczyły na obszar, doprowadzone do szaleństwa przez chorobę znaną jako SCARIA, będą wędrować po regionie, polując na humanoidalne mięso. Nie zaatakują drzwi, chyba że zobaczą, że ktoś przez nie przechodzi. Zapewnij sobie bezpieczeństwo, chowając się do pomieszczenia. Sfora nie będzie atakować nieaktywnych wieżyczek, więc je wyłącz, aby ocalały. Okej. No to dość dziwne, dość dziwne, no ale dobrze, niech będzie, przynajmniej na razie. Mm. Pytanie. No, może być problem. Dobra. Sfera. Eee, nie, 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 nie. Rozszerz. Arena numer jeden. Area właściwie. To zrobimy w ten sposób. To ogarniemy tak. Oj, nie tak. Kurde. Wyznaczanie tych stref jest czasem czasochłonne, karkołomne, czasochłonne, karkołomne. Jak zwał, tak zwał. Mam nadzieję, że tutaj nie zauważą, jeżeli będziemy sobie pomykać. Mm, nie powinni. Wydaje mi się, że nie powinni. No ale nie zmienia to faktu, że na chwilę obecną wszystkie nasze postaci będą właśnie w area jeden. I powinno być nieźle. Nie powinno nic złego się dziać. Przynajmniej taką mam wrażenie, taką mam nadzieję. To za sekundę sobie będziemy przenosić. Wy też prędzej czy później powinniście zacząć działać na temat właśnie tych bloków. No właśnie, strasznie dużo ich tutaj jest. Tych szczurów całych. To możemy tak naprawdę usunąć.
Wyłączyć właściwie. I jestem pewien, że zaraz komuś coś odwali i powie, idę, pierdzielę. <laughs> Muszę się przejść i, i będzie chodził i będzie to problem. Swoją drogą ciekawe, myślę, umiejscowienie, bo, bo, bo obok tego e, <laughs> obok e, sali nauki w przyszłości będzie <laughs> e, cela dla tych, dla niedobrych ludziów. Także myślę, że nieźle, myślę, że nieźle. Dobra, um, kolejna rzecz to meble, furniture, koksownik. Dwie sztuki poproszę, naj, poproszę najlepiej z obsydianu. Byłoby bardzo miło. To sobie przeniesiemy. Zamontuj na tym miejscu. Ok. To wszystko też prosiłbym, żeby pilnie przenieść. Jak tylko wstaniecie i będziecie w stanie to robić. Bardzo ładnie. Eee, konwersja Bellerose siedemnaście. Aha, siedemnaście procent. No dobra, i tak nie jest źle, i tak nie jest źle. Tutaj sobie patatajacie. Nieźle, nieźle. No ale co, na tym chyba zakończymy. Ja niniejszym dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, łapek w górę nie żałujcie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Także do zobaczenia. Hej, cześć i czołem, pa!